Rzeczywiście pracę prowadzimy od wielu sezonów już. My to nazywamy kompleksowymi pracami konserwatorskimi. To, co Pan nazwał odnowieniem, my raczej określamy mianem konserwacji, a zasada była prosta. Chodziło nam o to, żeby przywrócić Szalowej jej pierwotny charakter, czyli jednej z największych świątyń drewnianych, a co w związku z tym najważniejsze, przywrócić jej pokrycia gontowe i charakter architektury drewnianej w całości, po to, żeby się patynowała zgodnie z tym, jak architektura drewniana powinna się patynować. W ramach tej konserwacji bryły mieliśmy również do czynienia z tą rzeźbą wcześniej wspomnianą świętego Michała Archanioła, którą konserwowaliśmy w obecnym sezonie. No i dzisiaj doprowadziliśmy do tego, że byliśmy w stanie zmontować ją, czyli pierwotne jej miejsce przeznaczenia z powrotem jest takie, jakie być powinno, czyli elewacja zachodnia kościoła i umieszczenie jej na szczycie połaci głównej dachu. Rzeźba jest drewniana, polichromowana, co znaczy tyle, że została wyrzeźbiona w drewnie lipowym, przemalowana wielokrotnie, może to trzeba dodać, stąd mieszkańcy mogą pamiętać jej nieco inny charakter, również troszkę modyfikowana, między innymi jednym z takich charakterystycznych punktów było to, że podczas pewnie ostatnich prac konserwatorskich, czyli z początkiem XX wieku, ktoś doprawił rzeźbie blaszany język, czyli diabeł miał wystający czerwony język, natomiast no, prawda jest taka, że to był dodatek blaszany, zupełnie nieistotny dla samego charakteru rzeźby i niezwiązany absolutnie z jej pierwotnym wyglądem. W związku z tym ten szyderczy uśmiech, który dzisiaj diabeł posiada, jest jego prawdziwym obliczem i tak powinno ono teraz wyglądać, jak proponujemy po przeprowadzonych pracach konserwatorskich. W tym momencie jesteśmy na etapie zakończenia prac przy kaplicy bocznej, integralnie związanej z otoczeniem kościoła, czyli kaplicy, którą Państwo widzicie po mojej prawej stronie. W tym roku kończymy i prowadzimy pracę przy ogrodzeniu murowanym, krytym pierwotnie gontem. W związku z tym ten gont pojawia się tutaj zarówno na kościele, jak i na kaplicy bocznej i teraz pojawi się również na samym ogrodzeniu. Niestety nie uda nam się prac W tym roku zakończyć, dlatego że nie przewidują tego również dofinansowania, które mamy z budżetu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Natomiast na pewno będzie pokrycie gontowe na ogrodzeniu w tym roku w całości wykonane. No, jest późno, ale niestety decyzje przyszły dość późno, w związku z tym nasze prace również późno się zaczęły.